Siema. Dziś siedemnasty, właśnie wróciłem z pracy. Zrobiłem sobie kawę i mówię, idę zobaczę. Może bym sobie poganiał, a tu sąsiad ruszył, to już trzeba zaraz mu dopędzić. Zobaczymy, jak one w ogóle dzisiaj latają. Jest godzina po czternastej dwadzieścia chyba. Były otwarte. A dzisiaj tata dba. Czyli są głodne. To mój żałobnik, ten jakiś taki dziwny. Uj. No dobra, dopędzamy to. No już są w górze, Marcina, zobaczcie, nade mną. Tańczą jakby jastrząb jakiś. Tylko raz zagwiżdżę, bo na filmiku potem. Ale one idą na Adamów tam. Może, o. Teraz. I ścina. Udało się jednak. Teraz nade mną ścina. Jakoś wyjątkowo. O. Jak się ładnie wyrwały. Poszły z powrotem. <laughs> Zobaczcie, jakie pociągnę. O, teraz się pięknie wyrwały. Teraz tak. O, to się moje wyrwały. Jakieś pięćdziesiąt. A u niego zostało jakieś sto. Sporo u mnie zostało, bo się tamte jakoś odłączyły, ale idą do niego z powrotem. Jego teraz już ładnie siadają. Żałobnik został chyba. Żałobnik na pewno jeden. Głodne, a chodzą jak Dużo mnie zostało, bardzo dużo. Aż za dużo. O, żałobnik odskoczył. Przyszedł. To je pociągnął do ściny z powrotem. A może nie. Teraz zwalone to jego poszły. A u mnie coś jeszcze jest, nie wiem. Jeszcze moich pewnie coś zabrało. Ojej, znowu nie chcą siadać, nie chcą przekręcić, a jest chyba ciemno. I murzyn. Ucieka murzyn już. Poszedł. Jak one tyle czasu się kręcą w dachu. To jeszcze mój żałobnik. Nie ma nic. I znowu w plecy. Bo widziałem, że Miks skoczył, przyszedł nad gołębnik mój. A moje były zamknięte siatkę. Z powrotem wrócił do niego i, i sobie wpadł i już usiadł. Nic na to nie mogę poradzić. Głupota ich jest nieziemska. Zobaczcie, puste korytka. Tym razem pierwszy udało im się usiąść przynajmniej. No dobra, idę na górę, pokażę, że te deresie tylko jeszcze. Chociaż Łukasz spędził, one tam idą. To jeszcze raz i w górę ruszę. Nic ciekawego, Łukasz. Zaraz spadłem. A te chodzą takim wolnym trybem. O, o deresie to tylko ja dbam na razie. Tutaj są bardzo głodne. Dostają tylko jak ja przyjadę. I takie chcę wychować, żeby one były spokojniejsze. Nie wariaty takie. Może będę jadł z miseczki.
Ten jest taki najbardziej spierzony. A co to będą samce, samice, to nie wiem. Ciekawe, czy będą się bały z ręki jeść. Zobaczcie, jakie głodne. Macie, macie, chodź. Jak wróbelki. O. Młode gołębie można przyzwyczaić. Stary by nie przyszedł. No, co tam straciłem? Na pewno białego miksa. E, a nie wiem co więcej, bo mam telefon, że tak powiem, teraz poza zasięgiem, jak nagrywam. Żeby mi nikt nie dzwonił. Jak uliczniaki, kurde. Się ich zepchają zaraz. Tydzień czasu są już u mnie, bo dzisiaj sobota. Gołębniczek wysprzątany. No. U mnie to przeważnie gołębie są dzikusy. O, tamte siadają, słyszę. Słychać uderzenia. Ała, już mi ręka zdrętwiała. Ciekawe, czy się wychowają. Na razie to widać, że takie zdrowiutkie są. Zaraz. Nasypię do korytka, bo Nowa rasa na moim gołębniku. Tylko do tamtych wariatów to na razie, jak widzicie, co się dzieje. Nie ma co ich puszczać, te sobie będą siedziały. Nie będą puszczane, tam mają wybieg. Tu będę sobie coś donosił pewnie. I dopiero na wiosnę uchyli się. Tylko co tu zostanie, to nie wiem. Bo to jeszcze, jeszcze może być różnie. <laughs> U mnie gołębie tak jak te teraz, to nigdy nie były głodne. No dobra, nie będę przedłużał. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Dzięki za subskrypcję, dużo ich tam już się zbiera, patrzę. Już chyba tysiąc siedemset ponad jest. I cały czas rośnie. Także dzięki. Fajnie, że oglądacie mój kanał. To jest takie motywujące. No i dzisiaj sobie filmik też wrzucę. Deszcz pada, to padał dzisiaj przynajmniej. To, to sobie jutro będziecie mogli w niedzielę obejrzeć. <laughs> Także pozdrawiam wszystkich, komentujcie, zawsze tam się staram odpisać jak mogę. Mam chwilę czasu. No i piszcie, czy wam się deresie podobają. A ten to jest młodziutki. Idę jeszcze do tamtych na chwilę. Papa, odsuń się. Głodomory. A one tu mają zamkniętą budkę. Dlatego tak wyszło. One w ogóle, tak wam powiem szczerze, że nie chcą żerować, tylko siedzą w gołębniku. Ale już się ładnie popierzyły. Zaraz może im tutaj nasypię, to będzie widać towarzystwo. Wypuściłem im pocztowe, bo pocztowe też głodne. Tu im nasypałem na ziemię, to trochę sobie pożerują, że tak powiem. I fajnie się je tak nagrywa na ziemi.
Trzy przybłędy mam, a nawet cztery. Wczoraj sąsiada przyleciał. Takiego, co umarł. Jakoś w czerwcu. I cały czas mu wracają te gołębiny i, i, i właśnie chyba z głodu przyleciał wczoraj jeden. Jest u mnie. I sobie go zostawię, bo to młody z tego roku i też przybłęda u niego był, bo on nie zakładał obrączek. A ten ma zero dwa okręg z obrączką oczywiście. O, to sobie wystaje. Ten taki łyskowaty. Z taką białą czapeczką. No. Przyleciał już raz, drugi raz wszedł. Trzeci raz niepotrzebnie go wypędziłem na wieczór, bo nie przyleciał. No ale teraz już jest. Staram się go tak nie wypędzać, nie płoszyć, żeby przynajmniej tu nocował u mnie. No dobra. Tyle wystarczy. Chociaż jeszcze może, może wyjdzie ten. No nie, nie wyjdzie. No żółte są. Trzy sztuki. Ich nigdzie nie puszczałem. Nigdzie chyba. Nie wiem, czy do Wyszkowa ja kiedyś wziąłem raz. Ładnie się powypierzały, ładne, czyste gołębie. No ja już nie mówię o białych, bo białe to są naprawdę piękne. Czyściutkie, widać, że nie są trzymane. U mnie gołębie latają cały rok. Nie zamykane, nie wolierowane. E, tylko te deresie będą teraz zamknięte. Ale to też może do czasu zobaczymy. Idzie na zimę, także tu jastrząbki pewnie będą się pokazywać. O, dereś to taki jest łakomy kąsek dla jastrzębia, bo one są młode. Prawdopodobnie jeszcze nie, nie latały w górze. Znaczy latały w górze, ale nie z taką chmarą jak moja. <laughs> No tam jeszcze dwa piszczały widziałem, słyszałem. Wszystkie młode, które przyleciały w tym roku, założyłem im takie zapinki. O, te zapinki to będę wiedział oczywiście, które jakby coś doleciało. Bez zapinki to będę wiedział, że doleciał jakiś. No ale już trzy tygodnie minęły i nie widać pięćdziesięciu sztuk jak było. Trzymają ludzie pewnie. Tygrysy się dobrze pokazały, bo prawie wszystko wróciły, że tak powiem. O, jest wyszwanc. Pocztowy ojciec zginął, sąsiad go złapał. Nie wiem jakim cudem. No ale go złapał. Zostały dzieci. On został i została jeszcze taka samica, ale ona całkiem się zrobiła praktycznie biała, tylko tylko głowę ma taką jak Budapeszt. <laughs> Nie wiem gdzie ona jest, nawet nie widzę jej. Ja nie wiem co im się dzieje po prostu z tą głupotą. Wczoraj spędziłem. Mój młody ciemno odskoczył od mojej gołębi, wpadł do sąsiada sam. Żeby tam coś mu nie popłoszyło przy samym gołębniku, to by po prostu zginął. No ale już nie będę teraz chyba narzekał, bo to już szczyt po prostu. Ile zostanie, tyle zostanie, cały czas się gania to. A dzisiaj tatuś pilnował, maltretował tak, że jest tam ścinkował z sąsiadami też. Tylko nie z tymi chyba. To na pewno też coś zginęło. Bo też niemożliwe, żeby <laughs> kurka uciekinierka mojego brata. Dobra, już o Jezu, osiemnaście minut filmu to wystarczy. Dobra, pozdrawiam wszystkich, trzymajcie się. Miłego oglądania.